Opowieść o nieszczęśliwej miłości marynarza do dziewczyny syreny. Nocny przypływ. Emisja dwudziestego dziewiątego lipca o dwudziestej trzeciej.
Every night at seven, you walk in as fresh as clover, and I begin to sigh all over
Klasyczny musical z Fredem Asterem i Jane Powell. Obdarzone niezwykłym talentem muzycznym rodzeństwo przyjeżdża do Londynu w czasie uroczystości ślubnych królowej Elżbiety drugiej. W cyklu Wielkie filmy dawnych lat zapraszamy na Królewskie Wesele. Emisja trzydziestego lipca o czternastej czterdzieści pięć.
You seem to bring far away.
Na dalsze perypetie bohaterów serialu Jaki ojciec, taki syn zapraszamy w środę o siedemnastej. Zabawne perypetie rekrutów odbywających służbę w jednym z alpejskich garnizonów. Żelazny rocznik. Emisja w każdą środę o dwudziestej pierwszej.
Stanotte che ballo si può far casino, si salta un appello ed è già mattino.
Porucznik D A w walce z przestępczością na ulicach Santa Luisa. Detektyw D A. Emisja we wtorki i środy o siedemnastej trzydzieści.
Gillette Weird Sport Special to najlepszy program sportowy świata.
Zaprezentujemy w nim Państwu najważniejsze wydarzenia sportowe, koncentrując się na ich najbardziej emocjonujących momentach. Oglądajcie magazyn sportowy Gillette zawsze w czwartek o godzinie dwudziestej drugiej.